Hej, Lolerveron. No co, w pierwsze tempo jedziemy tutaj grać na wieżę. Nie, gramy jeszcze agresywniej, fiu fiu. No i Gawronowi coś takiego się uda. Ojej. To jest niesprawiedliwe.
Potrzebują cię w plutonie. To musiał poczuć. W dziesiątkę.
Ale to było źle przycelowane. Wiesz, mu strzelałeś. osiemset trójka nieulepszona.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Pawian celujący ze stu metrów w garnek i nie wsadzający w ten garnek. Tymczasem Gawron. O! Jestem K R jeden, strzelam se. <laughs> Łobzydliwa.
To musiał poczuć.
Jeszcze Niko w, w mausie. Nie strzelaj do niego, bo zacznie breakdance'a robić. Jezu, jak ty źle celujesz, Gawron. Może jedna pestka w ten garnek wtedy mocno przycelowana była git, a to wszystko gdzieś obok celujesz. trzy siedemset odbite. No, co ty robisz, gościu? Ty non-stop napierdalasz po jarzmie tego mausa. Klap, klap, klask. Cztery pestki w jarzmo. Ta córka ma na ciebie negatywny wpływ.
To musiał poczuć.
<laughs> Z córką gadałem.
Gąsienica zerwana. Stoimy.
No nie, tam go nie ma. Na samej górze prawdopodobnie siedzi.
Zawieszenie naprawione. Ruszamy. Tym go nie pokonamy.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony.
cztery tysiące odbite.
Naprawiliśmy gąsienicę.
Raz go przebili.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Gratulacje pesteczki w grilla. Piękna była. Nie było splasha, no. Było to widać, że nie było splasha. U P I A.
To musiał poczuć.
I ten mouse na pepancach. Wiecie, co jest najgorsze w tym momencie w tej, na tej mapie? Tutaj jakieś gówno strzela. Do góry.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Tu, w tym miejscu. I to słychać. Tup, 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 tup.
Zerwana. Stoimy. Zawieszenie naprawione.
Jeśli tego nie słyszeliście, to teraz już musicie to słyszeć. Gawronowi zostało mniej niż połowę pestek, ma cztery i pół tysiąca nastrzelane, plus blinda.
To musiał poczuć.
Mody na odbijanie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Wybuchnie Isa, no tak ten Is się zachowuje, jakby miał go wybuchnąć.
To musiał poczuć. Jednego mniej.
Gratulacje zniszczenia Mausa. No, ten pocisk nie siadł.
dziesięć pestek do końca. I tu ma być jeszcze zrobione sporo damage'a.
To musiało boleć. Gąsienica zerwana. Stoimy. Zawieszenie naprawione. Gąsienica naprawiona. Jazda! Gąsienica zerwana. Stoimy. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Gąsienica naprawiona! Jazda! Gotów do strzału. Nie widzę celu. Wróg stoi w płomieniach. To musiał poczuć. Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony. Jednego mniej! Gąsienica zerwana! Stoimy! Gąsienica naprawiona! Gąsienica naprawiona. Jazda. Gąsienica zerwana. Stoimy! Dorwaliśmy go. Naprawiliśmy gąsienicę. Jedziemy dalej.
Kasztan, wiesz czy nie wiesz?
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Ale chciałem powiedzieć słowo w słowo to samo. To jest najgorsze dwanaście tysięcy damage'a, jakie widziałem.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Gąsienica naprawiona.
A trochę oglądałem już tych powtórek w swoim życiu.
Zawieszenie naprawione.
To jest najgorzej zrobiona bitwa z takim wynikiem, jakie w życiu widziałem.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Kolega już ma tu jedenaście tysięcy. I dwie pestki do końca.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Ledwo, ledwo gdzieś tam złapany.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili. Jednego mniej.
Taran, kolego, taran.
No i to jest te dwanaście trzysta w tej bitwie. Gratulacje, Gawron. Bitewki. dziesięć tysięcy odbite. dwanaście koła zrobione. dwieście po spocie. Ale do oglądania bardzo oczy bo krwawią. Dobrze, kurczak, że jej nie widziałeś. Jeśli Gawron robi takim czymś dwanaście tysięcy, to ja powinienem co drugą bitwę robić piętnaście koła. I to nie uważając się za dobrego gracza. To było okropne do oglądania. Ja dwanaście tysięcy w życiu nie zrobiłem. To jest okropne.